Witam wszystkich sportowych świrów. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek vlogowy. Dzisiaj sobie robię nogi i będą to ciężkie nogi. Będzie festiwal przeciążeń na nogach. Już się wstępnie rozgrzałem, więc będę zaraz zakładał pierwsze ciężary na serię wstępną w martwym ciągu, bo zaczynamy sobie dzisiaj od martwego. Póki co jestem solo. Niby ma być Frodo o 19. Czy dotrze, to zobaczymy. Ale póki co mam nadzieję, że moja osoba Was zadowoli. I pogadamy sobie dzisiaj trochę. W międzyczasie będzie też pokazany mój trening, jak aktualnie trenuję. Aktualnie mam ostatni miesiąc masy przed redukcją, także treningi też są ciężkie, żeby w 100% wykorzystać ten czas. I pod koniec masy przygotujcie się na maksy trójboju. Będzie ciekawie. Póki co Wam nie powiem, ile będę robił w serii głównej na martwy, ale już robię takie dwójki, trójki, żeby się przygotować na jedynki. Robię sobie mniejsze zakresy powtórzeń. No i co? No i zakładamy chyba 7 dych na rozgrzewkę. Ja ogólnie zazwyczaj jak ćwiczę, to jak mam pierwsze ćwiczenia, gdzie zazwyczaj pierwsze ćwiczenia to są wielostawy ciężkie, to lubię sobie zrobić właśnie takie serie wstępne na mniejszym ciężarze. Jest to moim zdaniem jedna z lepszych form rozgrzewek w ogóle, jakie można zastosować w treningu siłowym, bo wiadomo, można sobie aktywować partie pojedyncze, na przykład na gumach, czy tak jak ja na początku treningu zrobiłem, no ale tu jak robisz sobie serie wstępne, to już masz stricte przygotowanie już tych partii w ćwiczeniu, gdzie będzie ostre przeciążenia, także polecam każdemu. Zawsze serie wstępne. Woo! No i to była ostatnia wstępna. Kurwa. 160 kilo. W serii głównej docelowo dzisiaj 107,5 na 2. Na ostatnim treningu ciągu robiłem 170 na 3. O kurwa, czekajcie, dajcie mi chwilę. Się zadyszałem. No, czyli zaraz zakładamy 107,5. Zobaczymy, jak to będzie chodziło. Jedyny minus jest taki, że wczoraj robiłem górę. Czuję, że mam zmęczone plecy. I już na rozgrzewce to trochę czułem, jak sobie je aktywowałem. Ale nie ma wymówek, musi pójść. Zakładamy 107,5. No i co, lecimy pierwszą główną. Kurwa! Aaaa!
Kurwa! Do tej pierwszej się jakoś ustawiłem dziwnie. I od razu po pierwszym powtórzeniu to zauważyłem i druga już łatwiutko, elegancko wyszło. No i tak jak widzicie, robię sobie w pasie. Nigdy dotąd nie robiłem żadnych ćwiczeń w pasie, ale po ostatnich maksach stwierdziłem, że te maksy sobie zrobię w pasie, bo po tamtym już mój odcinek lędźwiowy błagał o pomoc, o litość. Także no teraz trzeci trening robię sobie w pasie te ciągi. Spoko, już się przyzwyczaiłem trochę do niego, także zobaczymy, czy coś to da na maksach. Ale pamiętajcie, żeby też nie robić każdego ćwiczenia na treningu w pasie, bo ważne jest też ćwiczenie bez tego pasa, żeby nauczyć się odpowiednio aktywować te mięśnie głębokie brzucha. Jak będziemy robić cały czas w pasie, to nie będziemy aktywować odpowiednio tych mięśni głębokich i w pewnym czasie, przez to, że będą one osłabione, może to się źle skończyć dla naszego kręgosłupa. Także ja też nie robię wszystkiego w pasie. Na przykład robię rumuńskie martwe ciągi, cały czas bez pasa, żeby wzmacniać mocno ten core. I wy też o tym pamiętajcie. Zostanę sobie chyba w tej bluzie, bo trochę zimno tutaj. I co? I lecimy drugą główną. Jeszcze jedna główna, bo robimy sobie trzy. Git, dobrze, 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 dobrze. Jestem ciekawy, jak te maksy pójdą. O. Pardon. No, także jak mówię na początku, ostatni miesiąc masy aktualnie, bo zrobiłem sobie taki plan, że zrobię sobie kolejne maksy przed urodzinami, które są 20 kwietnia. Ostatnie maksy jako nastolatek, bo zmiana kodu, dwójka z przodu, to już starość, nie radość, starość, nie radość. Niestety. Mam nadzieję, że wejdziemy w dwudziechę z poważnymi rekordami, nowymi, fajnymi. No i dobra, lecimy. Last but not least. Kurwa, co ja odjebałem z tą nogą? Dobra, także ciągi mamy z głowy i lecimy sobie teraz na suwnicę. Suwnicę robię sobie w wersji unilateralnej, to znaczy w wersji jednonóż, czyli najpierw robimy sobie słabszą nogę, u mnie jest to lewa, ale najpierw jeszcze wstępna, rozgrzewkowa, 20 na stronę. Uff.
Już się zgrzałem, kurwa, już mi potrzebna ta bluza. No i dobra, teraz pierwsza główna, 30 na stronę. No i teraz się zaczyna heca, bo teraz się robi trochę ciężej. Kurwa, lewa nie domaga. Z lewą coś jest nie tak. Lewa jedzie, a zresztą zobaczycie. Da, jeszcze jedno. Ju. No i widzicie, to już było ciężko, to już nie wiem nawet, czy ósme by poszło. Może by poszło, ale się boję tak bez asekuracji. I widzicie, lewa na 7 już jest ciężko, nie? No to teraz prawa. No i widzicie, szóste i siódme i mogłaby jeszcze jebać, jebać i jebać. Myślę, że na spokojnie, nie wiem, z 10, 12 by jeszcze udźwignęła ta prawa. Także widać tu tą dysproporcję w tych dwóch nogach. Także dlatego warto w planie dodawać sobie te ćwiczenia też unilateralne. One fajnie Wam wyrównają tą dysproporcję między dwoma kończynami, dwoma stronami ciała. No i tutaj na suwnicy robię sobie dwie serie główne, takie cięższe właśnie. No dla lewej cięższe, dla prawej niekoniecznie. No i druga główna. Ła! Jedziemy. Ostatnie. Kurwa. O, Jezu, nienawidzę cię, lewa nogo. Ostatnia, druga noga. Bo więcej nie mam.
Ostatnie. No i git. No i lecimy sobie na kolejne ćwiczonko, jakim jest hip thrust na takiej fajnej maszynie. Ta rozgrzewkowa. 40 na stronę. No i też pierwszy raz robię sobie w tym pasie, bo jak ostatnio robiłem, założyłem 60 na stronę, tak jak teraz jest. No i pas się zerwał. Ale on już był lekko naderwany, to nie jest tak, że jestem nie wiadomo jak silny, że rozpierdalam pasy. A zresztą co ja sobie ujmuję, kurwa. Jestem po prostu taki silny, że zakładam za dużo ciężaru i pasy nie wytrzymują pode mną, pod ciężarem, który robię. No ale też już widać standardową zagrywkę Froda. 19 będę na siłowni, 19:17, dalej go nie ma. Sukces będzie, jak przyjdzie do końca treningu. Mogłem wam już na początku powiedzieć, że nie spodziewajcie się, że Frodo przyjdzie, bo z nim to różnie. Z nim to różnie. Z nim to zazwyczaj tak jest, tak jak teraz. Także możecie napisać w komentarzu: Frodo, Pało, nie spóźniaj się. Dziękuję z całego serca za każdy taki jeden komentarz. Dobra. A my lecimy, pierwsza główna. 60 na stronę. Yca. No i fajnie. Na 6. Nawet lekkie. Jeszcze jedna będzie. No a tak jakby ktoś był ciekawy, jak moja waga aktualnie, no to aktualnie nadczo tak około 9,2. Może lekko ponad, nie ważyłem się od 2 dni chyba. 2, 3. Nie wiem, ostatnio jak się ważyłem, to było 92,1. No i co, po treningu sobie jakiegoś checkforma zrobimy, nie ma czym się chwalić, bo już końcówka masy, więc to wiadomo, ale także poglądowo było, zobaczycie sobie, jak to wygląda. Też aktualnie ten właśnie okres masowy trwa już 6 miesięcy, lekko. Ponad 6 chyba. No i łącznie przybrałem 11 kilo, nie? I tak średnio wychodzi około pół kilo na miesiąc, Boże, pół kilo na tydzień, 2 kilo na miesiąc niecałe, tam coś koło tego. Także no, teraz taka spokojna masa, zwalniamy trochę tempa, nie robimy świńskiej masy. Wy też nie róbcie świńskiej masy, bo to wiecie, no może nabierzecie trochę Ta waga wam pójdzie do góry, będziecie kurwa tacy napuchnięci, wielcy. Ale potem bez sensu to zrzucać wszystko ten tłuszcz, więcej tłuszczu żeście nabierzecie niż mięśni, kurwa. Ja tak samo robiłem wcześniej, także uczcie się na moich błędach, nie na własnych. No i co, jedziemy, ostatnia hipów. No i mamy. Kolejne ćwiczonko, uginanie nóg na maszynie. Dzisiaj dokładam trochę. 7,5 na 8. Chyba że będzie lekkie, to na więcej. Dobra, zostaniemy chyba na 8. Ale sobie dam sobie trochę wyżej to, żeby jeszcze trochę tą dwójkę rozciągnąć. Na 8. Jeszcze jedno. Tutaj 3 główne na maszynce. Dobra, ale żeby was tak nie zanudzać ostatnią serią dwójek, to opowiem wam o tym, jak aktualnie trenuję. Trenuję aktualnie systemem upper-lower. 5 razy w tygodniu. 3 razy dół, Boże, 3 razy góra, 2 razy dół. I trenuję w tym systemie nie na tydzień, tylko jest rozdzielony na 8 dni w tygodniu. Żeby nie było takiej sytuacji, że mam jeden dzień przerwy między górą. Kurwa.
Pierwszy raz sobie testuję takie rozłożenie, taki system treningowy. Upper lower, nie trenowałem nigdy takim. Ostatnio trenowałem sobie push pull legs i właśnie myślę, chyba jednak bardziej mi się podobał ten push pull legs. No i myślę, że chyba następny sobie zrobię właśnie push pull legs. Tak mi się fajnie trenowało. No i na koniec robię sobie wspięcie na palce, na Smithie. Jakby ktoś się zastanawiał, też raz dostałem właśnie pytanie na siłce, czy te talerze tutaj na boksie dałem z tego względu, że już raz się tu wypierdoliłem. Nie, nie wypierdoliłem się tu, ale było blisko, bo robiłem sobie właśnie wspięcie na palce na tym boksie, bez ciężaru i już mi się podniósł z tamtej strony boks i mało brakowało, żebym się wykurwił ostro na twarz. Także, no. Unikając pytania, nie wypierdoliłem się tu. No i tego ćwiczenia 3 serie, aktualnie na 10, 40 na stronę. Ała! No, żeby was nie zanudzać, pokazałem wam tylko jedną serię tego. I na koniec, jako ostatnie ćwiczenie, kółeczko, brzuch. Zajebiste ćwiczenie ogólnie. Tak pali brzuch przy tym, że to koniec świata. I jedziemy. Oła! Ale boli. Uff. Ale jak boli, to rośnie. Robię sobie 3 serie na kółeczku na 10 i już jest ciężko, strasznie. To 10 już ledwo co weszło. Takie nawet na pół bym powiedział. Jeszcze jedna kółeczka, potem check form, ale zanim check form, to czekajcie, bo ktoś tutaj puka. Ktoś przyszedł.
Hello! Witaj się z widzami.
Hello, bitches.
Czy grasz check forma? No i taka jest teraz świneczka. No ale jak widzicie, nie, jakoś dużo tłuszczu nie ma tutaj. Jak na 9,2, dużo trochę jeszcze prześwituje ten brzuszek. Coś tam żyłka jeszcze siedzi. Nóżki też nie są tak aż takie podlane. Też owłosione, to tak nie widać. No, ale taka spokojniejsza masa. I to by było na tyle. Dzięki Wam bardzo za odcinek. Możecie zostawić łapkę w górę, oczywiście. I możecie napisać w komentarzu jeszcze: dzięki Frodo za trening. Nara!